No Jezus, nawet u kogoś w domu musi być budzik. Trzeba ich obudzić. Jake. Jake. Jake, cholera, wstawaj. Co? Nie sądzisz, że trzeba iść do szkoły? Masakra. Budź dziewczyny. Już. Emma. Megan. Wstajecie? Emma. Megan. Ja spałam, spadłam z łóżka? Na to wygląda. O, sorry. Nic się nie stało i tak jestem śpiący. Nie wyspałeś się? Ja się wyspałam, jak nie wiem. Emma, twój zegarek chyba źle chodzi. Czemu tak sądzisz? Bo pokazuje, że jest... Już ci mówię. Dokładnie 9:30. Co? On się nigdy nie myli. Pokaż. Naprawdę jest 9:30. Że co? Wstawajcie szybko. Jake nie śpi. Już wstaję. A w co się ubierzemy do szkoły? Jakieś tu ubrania leżą. Ubieraj to i to. A ja ubiorę to. Dziewczyny, naprawdę nie mamy teraz czasu na szykowanie. Poczekaj i się nie odwracaj, przebieramy się. I już. Musieliście tak długo czekać. I jak wyglądamy? O matko. Chyba zmienię kokardkę. Nie ma na to czasu, idziemy do szkoły. No to to już ubiorę. Dajcie mi chwilę. Już, czekajcie.
Dzień dobry. Widzę, że spóźnialscy przyszli. Co to ma być za spóźnienie? Nazwiska i do ławek. Rose. Black. Collie. Emma. Shorthair. Dzieci, zaczynamy lekcję. I znowu wygrałam ja. Ej, słuchaj, masz czas pojutrze? Wiesz, nie mam czasu. No, lekcje i tak dalej. Jeszcze mam dodatkowe zajęcia. No dobra, no to się umówimy na kiedy indziej. Alice? No, muszę cię przeprosić na chwilkę. Jasne. No, do następnej przerwy. <laughs> Ach. Czego chcesz? A jak myślisz, czemu go mógłbym chcieć? Zapłaty. Wiesz co, jesteś naprawdę naiwny. Co to znaczy? <laughs> Nie zapłacę ci. Że co? Co ty pleciesz za głupoty? Powiedziałeś, że po całej akcji z tym budzikiem dostanę to, czego chciałem. Jesteś naprawdę naiwny. <laughs> Jak dziecko. O co ci chodzi? Dobra, nieważne, dawaj kasę i spadam stąd. Nie dam ci pieniędzy, słyszysz? Oszukałam cię. Ty... Trzeba sobie jakoś w życiu radzić. Ta, trzeba sobie radzić. Zobaczymy, co powiesz niedługo. Emma? Co? Co ty robisz? Chodzę.
Żyję pełnią życia, po prostu jestem naprawdę zadowolona. Co się tak gapicie? Nie złość się, to tylko jedna jedynka. Właśnie, to tylko jedna jedynka. Wiesz, że ta jedynka źle wpłynęła na moją średnią? Cicho. Przyznać się, czy to któreś z was przestawiło ten zegarek, żeby się wyspać? A czemu nas osądzasz? Co? Wiesz co, mam ciebie dość. Mnie? Czemu? Mam dość tego, że ciągle nas osądzasz. Czemu my, twoi przyjaciele, mielibyśmy to zrobić, co? Ale Megan, nie. Dosyć. Bierz swoje klamoty i spadam. Emma, zostaw mnie. Czy powiedziałam coś nie tak? Megan, poczekaj. Teraz Jake. Zack, zostań ze mną, proszę. To nie twoja wina. Zack, to nie twoja wina. Świetnie. Straciłam dobrą samoocenę i przyjaciół. Emma? Co? Mogłabym od ciebie pożyczyć jakiś twój zeszyt, najlepiej od polskiego. Nie było mnie dużo czasu i chciałabym nadrobić te zaległości. Nie teraz. Zresztą nie lubię cię, spadaj. Okej. Co teraz zrobić? Muszę znaleźć tę shorthairkę. To chyba ona. Sorry? Co ty robisz? Uważaj, jak leziesz. Ej, uważaj sobie, co? Jestem od ciebie starszy. A zresztą nie chcę ci nic zrobić. Mamy wspólnego wroga. I wiem, kto przestawił ci budzik. Skąd wiesz o przestawionym budziku? Bo to ja go przestawiłem. Co? Ale czemu? Ja cię nawet nie znam. Co ja ci zrobiłam? Ktoś mnie do tego zmusił. Możesz się domyślić, kto. Wiesz, nie domyślam się. Alice. A, no tak.